Cześć, witajcie na kanale Inwestor z ulicy. Na tym kanale będę publikował krótkie filmy na temat akcji i E T F-ów. A w tym odcinku opowiem Ci, co lepiej wybrać na start inwestowania. Akcje czy może jednak E T F-y? Jeśli dopiero zaczynasz przygodę z giełdą, zostań ze mną. W dzisiejszym krótkim odcinku pokażę Ci różnicę i pomogę wybrać najlepszą opcję na start. Zanim jednak zaczniemy, pamiętaj proszę, że wszystko to, co usłyszysz w tym filmiku, nie powinno być traktowane przez Ciebie jako porada inwestycyjna. Sam jestem zwykłym inwestorem z ulicy, więc proszę nie podejmuj decyzji na podstawie tego, co zaraz usłyszysz. A teraz przejdźmy do akcji. Kupując akcje, stajesz się współwłaścicielem konkretnej firmy. Na przykład takiej jak Apple, Amazon albo C D Projekt. Jest to rozwiązanie dla tych, którzy chcą bardziej pobawić się giełdą, wybrać konkretne spółki i liczyć na większe zyski. Po prostu liczą na to, że kurs danej akcji wzrośnie. Ale uwaga! Zyski, większe zyski to też większe ryzyko. Jedna zła decyzja i możesz mocno stracić. Inwestowanie w akcje polega na tym, że kupujesz jeden z miliona kawałków konkretnej firmy i liczysz na to, że jej wycena giełdowa będzie rosła. Potencjalnie większe zyski, ale też większe ryzyko, ponieważ wszystko masz w rękach jednej spółki, jednego zarządu. Jeżeli chcesz, mogę przygotować odcinek, na którym opowiem troszeczkę więcej, na podstawie jakich kryteriów rozpatrywać, czy dana spółka jest aktualnie atrakcyjna do zainwestowania i jest duża szansa, że jej kurs będzie rosnął, czy dużo wskazuje na to, że kurs takiej spółki będzie spadał. Dajcie znać w komentarzu. A teraz przejdźmy do E T F-ów. E T F to skrót od Exchange Traded Fund, czyli fundusz notowany na giełdzie. W praktyce kupujesz jeden E T F, a w nim masz cały koszyk spółek. Przykładowo E T F na indeks amerykański S and P pięćset. To tak, jakbyś inwestował w pięćset największych firm w U S A za jednym kliknięciem. To świetna opcja, jeżeli nie chcesz analizować każdej spółki z osobna i zależy Ci na prostocie. Kupując E T F, inwestujesz w wiele spółek naraz. Dywersyfikacja w jednej transakcji, ponieważ kupujesz od razu cały koszyk spółek. Eliminujesz w ten sposób ryzyko przeprowadzenia złej analizy bądź wyciągnięcia nietrafionych wniosków na podstawie jednej spółki, ponieważ tutaj szeroko się to wszystko rozkłada. Idealne dla początkujących, ponieważ to jest to pasywne inwestowanie, nie musisz doglądać swojej inwestycji codziennie oraz bardzo niskie koszty, jeśli chodzi o obsługę takiego E T F-u. No a więc teraz pojawia się pytanie, co wybrać na start? Jeśli chcesz zainwestować spokojnie, bez grzebania w raportach, analizowania poszczególnych spółek, E T F-y będą idealne. Masz automatyczną dywersyfikację i niższe ryzyko. A jeśli chcesz się uczyć analizować firmy, grzebać w ich raportach, śledzić rynek, możesz spróbować z akcjami. Moja rada, jeżeli jeszcze nigdy nie inwestowałeś na giełdzie, zacznij od E T F-ów, a akcje zostaw jako dodatek. Na później. E T F-y są dla tych, którzy chcą zacząć inwestować spokojnie i szeroko, obserwować rynek, rozłożyć ryzyko na dużą liczbę spółek. Akcje są dla tych, którzy chcą się uczyć analizy i wybierać potencjalnych zwycięzców.
Mój protip. Jeżeli zaczynasz, zacznij od E T F-ów i ucz się akcji w tle. Pamiętaj, że na giełdzie bardzo dużą rolę pełnią emocje, więc E T F-y na początku może będą generowały dla Ciebie mniejszą ilość doznań, kiedy będziesz obserwować zmiany kursów, ponieważ ich zachowania co do zasady są spokojniejsze niż akcji poszczególnych spółek. Obserwuj, jak sobie radzisz z tym, jak się zachowuje Twoja głowa, bo pamiętaj, że to ona jest najważniejsza w inwestowaniu. A Ty co wybierasz? E T F-y czy może jednak akcje? A jeśli już inwestujesz, napisz w komentarzu, co tam masz w portfelu. Zasubskrybuj kanał, jeśli chcesz więcej prostych materiałów o inwestowaniu. Kolejny odcinek o tym, które E T F wybrać, jakie są dostępne na rynku i które sam mam w portfelu już wkrótce. Dzięki za dziś i do zobaczenia.